Moi kochani widzowie, komunikat. <clears throat> Mój kanał rozwija się, więc przyszła kontrola z YouTube'a i sprawdziła moje treści. Niestety bardzo dużo razy przeklnąłem sobie na tych filmach i prawie dwadzieścia procent filmów spadło z rowerka. Więc postanowiłem nie wyrzucać ich do kosza, tylko poprawić. Postanowiłem dodać coś od siebie, żeby content był większy i co dwa dni wpuszczać nowy materiał oraz już poprawiony, taki elegancki, stary. Więc jeżeli zobaczycie, że materiały wam się powtarzają, to nie wrzeszczcie na mnie i nie krzyczcie, tylko obejrzyjcie jeszcze raz, obejrzyjcie reklamy i dajcie biednemu, nędznemu artyście zarobić. Po reklamie. Witajcie moi kochani młodzieży. Dzisiaj film dla was. Porozmawiamy dzisiaj sobie o tolerancji. A Jezu, boomer będzie marudził. No tak, no. Ja to wszystko rozumiem. Wiecie, o co chodzi. Też gadam wprost, brzydko, chamstwo. Tylko jest jedna sprawa. Mogę cisnąć z każdą nacją, z każdym kolorem skóry, ze wszystkim, co się tylko... Ale ja nigdy nie czuję urazy i, i jakieś tam, bo on jest zielony, bo on jest czarny, bo on jest równika, a ten jest beżowy. Ludzie, młodzi, zapamiętajcie sobie jedno. Nieważne jest kolor skóry, pochodzisz, nieważne jest, kogo do łóżka wciągasz, nieważne. Człowieka drugiego oceniamy z, po dwóch rzeczach. Jak do ciebie się zachowuje i jak zachowuje się do innych. Bo, bo jest tak, że o Jezu, jak ona ładna, śliczna, to na pewno dobra, a to wredne, podłe manipulantki. On taki przystojny, on wspaniały, a on kawał mędy. Ale jaki przystojny, no to on na pewno... Są przecież, są przecież mordercy, a kobiety lecą do nich, się z nimi żenią i dzieci mają. No ten bandit cały, przecież baba się z nim ożeniła, zanim na śmierć go skazali. Dzieciaka nawet z nim miała. Rozumiecie? Tylko od strony zachowania, jak do ciebie ma podejście, jeżeli to jest gnida, jeżeli jest to menda, jeżeli to, to nawet jakby był najfajniejszy i w ogóle super i nie wiadomo ile miał pieniędzy, jakie zaszczyty, to uważajcie na takich ludzi i uciekać. To jest tolerancja. Tolerancja to jest to, że nieważne czy masz kolorowego przy, przed sobą, tak? Czy geja, czy innego rodzaju człowieka z zaburzeniami, tak? O Jezu, co on mówi? Co on mówi na gejów? Oni mają zaburzenia. Nie, to nie o to chodziło, to jest po przecinku. Nieważne. Ważne jest, jak on w stosunku do ciebie i do innych. To się nazywa wzajemność. A tolerować musimy, no niestety, no jaki ten człowiek miał szans, co on miał wspólnego z tym, że on się urodził na przykład Gdzieś w Maroko. Albo w Izraelu. Albo ulicę obok i lubi, tak? <laughs> Wiesz ty, o co chodzi? Przecież ten, dlaczego? Bo ma nos, tak? Bo ma inny kolor skóry, inny odcień, ma inaczej oczy? To musimy go nienawidzieć? Nie. Jeżeli ten człowiek, który wygląda najbardziej katastrofalnie, jak tylko możemy, tak? Jest dobrym człowiekiem, pomaga, jest okej, nie ma z nim problemu, jest uczynny, jest społecznie po prostu super, no to kim my byśmy byli, gdybyśmy go za sam wygląd nienawidzili? To tak jak na tych marszach L G B T. Był u nas w Częstochowie marsz L G B T. Poszedłem tam z moją ówcześnie w ciąży partnerką, tak? I tam mój kumpel stał, był ochroniarzem na dyskotece, gdzie rokoteki ochraniała te alternatywki, wszystkie tam przychodziły. I on stoi, ja mówię, ty, patrz. I idą te dzieci, bo tam dzieci były, nie? I mówię, idą te dzieci, ja mówię, patrz, to są ci twoi klienci w lokalu. On, mm, mm, no co? No, bo to, bo to, bo to geje, nie? Bo to waginosceptycy, nie, nie? A mówię, ale jak? A mówię, i drugi też podchodzi, coś tam, mówię, panowie, a jakby takie dwie dziewczyny, takie z Pornhuba, nie? Takie przyszły do ciebie. No przecież to zło, tu idą, może tu idą, nie? I nagle powiedziały, chodź, to fajnie. No to fajnie, to fajnie. <laughs> Rozumiecie? Nie bądźcie hipokrytami. Dwie laski z, ze stronek, to no, no okej, okej, nie? No ale jak idą dziewczyny w czerwonych włosach za rękę, to mm, o, zło i szatany. Co was to obchodzi? To jest ich życie, ich sprawa. Ja byłem rock'n'rollowcem, punkowcem. W czasach, kiedy dyskoteki były co, w co, na drugiej, co drugiej ulicy. Skini latali w latach dziewięćdziesiątych. Potem jeszcze rapu nie było, jeszcze tej kultury rapowej nie było, bo myśmy byli punkowcami, myśmy, myśmy pogo tańczyli na tych wszystkich jarmarkach, tak, na tych jarocinach i tak dalej. Też nas nienawidzili. Ja wiem. No. Jechałem sam, słuchajcie, autobus napchany ludźmi, tak, że nie można było stanąć, a ja siedziałem obok w glanach z irokezem, tak? A obok mnie było pusto i żaden człowiek nie usiadł, wszyscy się na mnie gapili. To jest oznaka. No i nie mówcie mi o samotności, bo to wtedy się czułem najbardziej samotnie na świecie, a, a już później było coraz lepiej. No. Rozumiecie, moi kochani? Tolerancja. Naprawdę, nieważne w co jest ubrany, co, tylko co sobą reprezentuje. Jakie ma podejście do ludzi. I to też nie zero-jedynkowo, bo polityka inaczej oceniasz niż normalnego człowieka. Polityk ma wpisane kłamstwa, oszustwa i manipulacje, bo przecież na tym polega jego zawód. Przecież pół kraju chce coś od niego, a drugie pół go nienawidzi. No to ten człowiek też musi Jakoś w tym lawirować. Więc kłamstwo, tak jak adwokat, i tak, no logiczne, są zawody, gdzie musisz być mędą. Korporacyjne szczury na wysokim stanowiskach, to psychopatów tam od groma. No nie, no tak, ale nie musicie się z nimi kolegować, Musi, mo, musicie ich zrozumieć. Najważniejsze to jest zrozumieć, dlaczego ten człowiek taki jest. I zobaczycie, wszystkie problemy z rasizmem, nietolerancją i innymi rzeczami znikną. Jak zrozumiecie, dlaczego, dlaczego Polaków wszyscy od rasistów wyzywają, jak przyjeżdżają tutaj, im oczy się otwierają i mówią, że ale jak to, przecież mówili, bo nie mogą zdzierżyć, bo oni są największymi rasistami. Podbijali wyspy obcokrajowców, pływali po całych morzach, a my byliśmy takimi podbijanymi, tylko ruskie i Niemcy na nas pojeżdżali nas non-stop. No. To my jesteśmy takimi właśnie emigrantami w tej Europie, kurde. Takimi, my byliśmy zawsze, kurde, tutaj ucisnani, bo z jednej i z drugiej mamy dwa mocarstwa, które na naszych ziemiach walczyli, no. A my byliśmy, raz nam się udało w, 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 w średniowieczu ogarnąć jakieś trochę dla nas miejsca, to tak męczyli, tak męczyli, tak jątrzyli, że rozebrali nam Polskę do zera, bo tak się nas bali. Bo my Polacy jesteśmy kozacy. Bo my robimy rzeczy nieprawdopodobne, my emocjonalni, my może, wolimy zginąć niż, kurde, podporządkować się czy coś. No, w czasie drugiej wojny zrujnowana stolica, porozwalany cały świat, setki tysięcy pozabijano, ale co, Polacy się zbuntowali, a wystarczyło poczekać parę miesięcy, by przyszło wyzwolenie. No. I ludność cywilna miałaby szansę opuścić Warszawę, zanim by ruskie weszli. No także wiecie, no tolerancja to nie, to, to, to jest podstawa, bo jak się zacietrzewicie, tak, w tej wojnie, albo co, co cię człowieku obchodzi, że on patrzy na inny zespół, że on lubi zespół K S Moczyłki, a ty lubisz zespół K S Jurata. I wy się tłuczecie na ulicach z maczetami, podrzynacie se gardła, zęby wybijacie, kurde. Ci lubią sport taki, ci lubią... Ludzie, no co, co, i to jest normalne? Czy wy jesteście wszyscy, kurde, nie, nie, nie rozumiecie czegoś, kurde? To nie chodzi o to, żeby nienawidzieć i się walczyć. Wiecie, w czym jest największa siła? W kupie, żeby razem się połączyć, pomimo różnic, tolerować siebie i cisnąć do przodu, żeby było nam lepiej. A co robią nam politycy? Dzielą nas jak nikt. Ale my jesteśmy dobrym narodem, powtarzam. Dlaczego? Bo jak przyszła powódź, to pomagaliśmy. Przyszła wojna na wschodzie, przyjęliśmy emigrantom, chociaż na łbie stawała czerwona swołocz, żeby skłócić nas z, z, z Ukrami, nie? Ale pomagaliśmy. Wszyscy byli w szoku, że nie było nawet problemu z tym. Bo my potrafimy, Polacy, się złączyć. Tylko rozgrywają nas. Rozgrywają nas i chcą nas skłócić. Zawsze skłócić. Bo jak jesteśmy pokłóceni, to jesteśmy słabi.
I jak już jest, bo zauważyliście, patrzcie młodzi, wy starsza młodzieży, jak jest trochę lepiej, nagle wymyślają kryzysy, jakieś problemy, jakieś to teraz już nie mogą powiedzieć, że jest kryzys, bo naprawdę zasuwa nasz kraj, jak nie wiem, nie? No to sobie wymyślają wojny, bo PiS jest zły, bo P O jest takie, no ludzie i, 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 a ludzie bo wchodzą w to jak masło i dają się manipulować. Nie mogę na to patrzeć, nie mogę na to, nie, polityków rozumiem, miałem w rodzinie polityków, wiem od drugiej strony jak to wszystko wygląda, to jest kawał ciężkiej roboty i wolę malować obrazki i do was gadać, niż się z tym bawić, tak? Ale w to nie uczestniczę, bo ja nie, nie będę brał w tym udziału. Ja naprawdę, każdy ma swoją historię. Każdy tak, idziecie, nie o menele, ha, ha, hi, hi, nie? Ale wy nie wiecie, co za tym stoi, dlaczego ten człowiek siedzi na ulicy i jest bezdomny. Oczywiście w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach to są y, alkohol, to jest zniszczone życie przez nałogi, to wiadomo, nie? No ale jest ten jeden procent, który naprawdę źle wylądował, bo jakiś o, świat mu się tak poukładał, że teraz ma. A wiecie, jak blisko jest tam? Bo w Żabce ostatnio jestem, dlatego nagrywam ten odcinek. W Żabce jestem ostatnio i małolaty stoi tam, przyszedł łazik, nie? I się trzęsie, kupuje ślepotkę, tam piwo, nie? I oni ha, ha, hi, hi, nie? To menelu, coś tam, coś tam. On nie zwraca uwagi, nie? Już nauczeni są. A ja mówię, panowie, nawet nie wiecie, jak blisko jesteście od takiego stanu. I oni tak patrzą na mnie, no, zastanówcie się. I każdy z nas, ja, pani, wy, nawet nie wiecie, jak jesteście blisko od takiego życia. I nagle patrzę, a tam w mózgu kamienie tym chłopakom się zaczynają przekładać i jeden tak, no, a my no. Wystarczy kilka rzeczy, które w życiu spotka was nie takich jak trzeba i nie udźwigniecie życie i macie tak jak oni. Wiesz, łby zwiesili i poszli. No ludzie, naprawdę. Będzie wam łatwiej żyć, bo was coś gniata, coś was niszczy, byście chcieli się rozładować, tak? Macie treningi, siłownie od tego, macie od tego salę, macie kickboxingi i tak dalej, i tak dalej, ale po co się wyżywać na, na, bo ma inny kolor skóry, bo chodzi w glanach, bo ma czerwone włosy? Walczymy o co? O co jest ta walka? To nie jest żadna walka, to jest niszczenie sobie życia. Zamiast skupić się na tym, żeby rozwijać siebie, być super, i wtedy nie widzisz już tych wszystkich ludzi, bo jesteś w innym świecie, w innym towarzystwie. Pomyślcie sobie, jak wy zwracacie uwagę na takie rzeczy i nagle idziecie te parę schodków w hierarchii wyżej, bo wzięliście się za siebie, ćwiczycie, robicie fajne rzeczy, tak? Poznaliście nowych znajomych i nagle masz inne w ogóle, przeprowadzasz się do innej dzielnicy, gdzie nie ma na przykład już meneli i innych takich rzeczy. Nie widzisz, widzisz samych ludzi, którzy pracują i nagle te wszystkie Rzeczy, które cię triggerują, odpływają. I ty zostajesz skonfrontowany z nowym światem. I co, będziesz nienawidził kolegę, bo ma inne auto? Będziesz nienawidził sąsiada, bo ma złoty zegarek? No nie. Bo tak to się zniszczysz sobie życie. Ty, nie oni. Oni to mają w dupie, czy ty ich nienawidzisz, czy nie. Oni mają swój świat, swoje piekło i w swoim potwornym jakimś para uniwersum żyją. Każdy ma... To nie jest tak, że oni... Tylko jak ich dotykasz, to oni na chwilę zobaczą, że ty istniejesz, tak, przestraszą się, uciekną albo coś, a potem o tobie zapomną i dalej żyją w swoim, w swoim koszmarze. Bo to życie to jest ciężki świat. To nie jest zabawka. Rzeczywistość to jest po prostu czyściec po całości. Obóz pracy, rozumiecie? Nie jesteście w, pie- w, w pięknym świecie. Jesteście w obozie pracy z losowo dokonywanymi zbrodniami. Tutaj w wypadku ktoś umrze, tu kogoś ktoś zabije, tu na wojnie ludzie zginą, tam samolot się rozbije. Rozumiecie? Tu nic innego nie ma. Ja was odrę z takiej, o, bo będzie fajnie. Nic nie będzie fajnie. Jeżeli ty sobie nie zorganizujesz w głowie poukładanego świata, żeby jak najmniej cierpieć w tej rzeczywistości, to masz pozamiatany świat. A jedną z, z tych narzędzi, żeby sobie poukładać i żyć szczęśliwie, w miarę, dążyć do harmonii, spokoju, tylko nie tej dyn, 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 Mietek cygan idzie i daj pan pięć złotych, kurde, i, i zakazane piosenki, tylko harmonii wewnętrznej, równowagi. <laughs> No, harmonia to brzmi dwojako. No. I słuchajcie, <laughs> dlaczego ja do was mówię, jakby wyście byli idiotami? Bo uczniami jesteście i macie dur w głowie, kurde, sieczkę. Zamiast myśleć o poważnych sprawach, to w Minecrafta gracie, kurde, gamonie jedne, kurde. Wracając do tematu. Ta harmonia jest najważniejsza i jeden z elementów jest tolerancja, bo jeżeli wy wyczyścicie sobie umysł od takich właśnie nienawiści do różnych rzeczy, na których kompletnie nie macie wpływu, bo ten człowiek nie miał wpływu, że się czarny urodził albo zielony. Tak? On miał wpływ za to na to, że ci nóż wbije, albo wpływ, że nienawidzi ciebie. On miał wpływ na to, że cię chce cię wykorzystać. On ma wpływ na to, że jest sukinsynem, który chce cię okraść i za to masz go oceniać. Rozumiesz, człowieku, jeden z drugim? Kobieta, która się stara, no to fajnie, ale ta, która cię chce wykorzystać, przez którą chcesz się zabić, która ci alienuje dzieci, za to masz ją, a nie za to, że na przykład małe cycki ma, albo tyłek płaski. Chyba się jasno wyrażam. Uważajcie na to, bo to wam niszczy życie, bo mi koło, wiecie, mi to lata. Ale wy, jako ludzie wchodzący w życie, albo już mający tam trzydzieści lat, chociaż to też jest jeszcze mało laty, już tam stawiający pierwsze kroki w dorosłości, jeżeli się skupicie na nienawiści i braku tolerancji do ludzi, bo oni są inni, bo czarny to, że ma na nazwisko Rokita, to, de, to, to, <laughs> to albo numer. Sied, były wybory któreś tam kiedyś, dawno, dawno, nie? I był Rokita, taki był polityk, nie? No to dziad w sklepie, nie? Na Rokitę nie głosuje. Czemu? Bo ma nazwisko Rokita, to diabeł.
A ja patrzę i nie wierzę własnym oczom. A młody gówniarz, tam trzydzieści lat czy dwadzieścia parę. Rozumiecie? To jest, i to, i to, to jest śmieszne, to jest kuriozalne, ale tak ludzie i, i wy w to pójdziecie z la, rok po roku, coraz bardziej będziecie gnuśni, coraz bardziej będziecie zamknięci w sobie, coraz bardziej będziecie pospinani, coraz bardziej będziecie tacy zamknięci za zbrojami takimi swoimi i wy w to uwierzycie, że dlatego, że Nigeryjczyk jest czarny, to on jest zły. I wszyscy zły, pijacy to złodzieje. Bo każdy pijak to złodziej. Pamiętacie, z jakiego to filmu jest, a nie, nie to z polskiej komedii. Także, kochani, to nie będzie zbyt długie, bo młodzież nie lubi zbyt długo. Tolerancja. Nie za to, jak wyglądają, bo nie mają na to wpływu, tylko za to, jak się zachowują do ciebie i do innych. I traktuj ludzi z wzajemnością. Jeżeli ktoś jest dla ciebie spoko i okej, to też bądź dla niego taki. Jeżeli ktoś chce cię zniszczyć i zniszczyć ci życie, to nie miej litości, chociażby był mistrz świata, najpiękniejszy na świecie, wzdychałbyś nie wiadomo jak. Rozumiemy się? Na razie.